Sio, z tej strony Yeti, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft, widzowie. Jesteśmy tu, ponieważ, jak już wiecie, Palionka i Steve mają dziecko i to dziecko nazywa się Herobrine. Co najlepsze w tym wszystkim, ten Herobrine, on jest jakiś dziwny, w sensie widzieliście jego oczy, to wszystko jest tak po prostu powalone, że dla mnie to, no to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie, że tak powiem. I ja, widzowie, stwierdziłem, że nie powinienem tego robić i prawdopodobnie będą na mnie mega, ale to mega źli, ale oni się nawet o tym nie dowiedzą. Ja, widzowie, muszę to dziecko porwać i schować do więzienia. Więzienie już przygotowałem, w ogóle zaraz właśnie je wam pokażę, bo do niego się przejdziemy. No i widzowie, zostawiajcie łapy w górę i subskrypcję, aby być na bieżąco. A my teraz idziemy do przedszkola. Ja wam pokażę, jakie więzienie przygotowałem, żeby on tam był. No jak już ma być w jakimś więzieniu, to wiadomo, nie w tym wielkim, gdzie każdy był zawsze chowany, tylko w takim normalnym więzieniu. Znaczy w sumie to nie jest normalne więzienie, bo on tam będzie trzymany, ale ja, widzowie, muszę mieć na oku i mam, tak jak wam mówiłem, dobro Palionowa jest najważniejsze. Co oznacza, dobra, wezmę sobie fajerwerkę, bo zanim tam dojdę, to troszeczkę minie. Co oznacza, widzowie, że po prostu ja muszę dbać o palionowo i muszę go schować, bo dla mnie to jest, on wygląda mega dziwnie w ogóle. Jestem ciekaw, czy to faktycznie jest jego dziecko. Dobra, no i tutaj, widzowie, jest to więzienie. No co, wygląda całkiem nieźle. Co prawda trzeba tutaj udekorować, ale to ogarniemy to potem. Jest noc, więc właśnie najlepiej teraz, dopiero teraz nagrywam, ponieważ on pewnie śpi, tak samo jak Steve. W ogóle pójdziemy sobie właśnie na chwilkę do góry. Zobaczymy, czy Steve na pewno śpi. Jezus, muszę być trochę cicho. Tam jest w ogóle ten Herobrine, więc zaraz zobaczymy. A ja, widzowie, idę teraz do góry zobaczyć, czy Steve sobie śpi. Patrzcie, tu w ogóle jest jeszcze mój sufit, w którym podglądałem ostatnio wszystkich. Dobra. I Steve jest tutaj. Dobra, Steve śpi, widzowie, Steve śpi. Co oznacza, że idziemy teraz do Herobrine'a małego. Mam zamiar go porwać za pomocą tej łódki. Właśnie, czekajcie, muszę być tylko mega cicho. Ja sobie tutaj ją przygotuję, wsadzę go do tej łódki i, widzowie, będę wtedy uciekać. Dobra, Herobrine jest. Ja w ogóle się troszeczkę go boję, bo on jest jakiś dziwny, ale dobra, czekajcie, wezmę sobie tak. I dobra, teraz tak, widzowie, jak obchodzić się z dziećmi? Jak ja powinienem go obudzić? Bo w sumie nawet nie mam pojęcia. Wolałbym nie krzyczeć, no bo jak Steve mnie usłyszy, przecież... O! Herobrine! Młody Herobrine. Dobra, patrzcie, on wstał! Normalnie wstał, ej, nie wierzę. Ej, dobra, super, to mi się w sumie podoba. Herobrine. W sumie on pewnie nawet mnie nie rozumie, więc nie wiem, po co do niego gadam. Ale dobra, czekajcie, widzę, trzeba jakoś go wziąć na swoją stronę. Czekajcie, co on może lubić? Zobaczmy, może, nie wiem, zielone?
<laughs> Czemu ja mu daję zielone? Nie wiem, ale w sumie można go przekabacić. Dobra. Ty! Ej, chodź, nie idź tam! Nie idź tam do góry! Nie idź tam do góry! Przecież nie możesz tam iść! Nie, tam jest Steve! Tutaj nie można! Ach, widzowie, było blisko, ale w sumie... Nie no, przecież jak on by się obudził, to by był koniec. Dobra, ej, ja nie umiem się obchodzić z dziećmi, czemu ty, Herobrine, też się mnie nie słuchasz? Chodź za mną, idziemy do przedszkola. No nie wejdziesz, tu jesteś za mały, więc w sumie... Ej, proszę cię, musimy wyjść i ja ci pokażę... O, wyjdź, no, nie, jednak nie wyszedł, ale prawie wyszedł. No tylko, że prawie to w sumie wielka bakteria. Nie, nie idziesz już tu. Zobacz, kołysanka jest wyłączona z użytku, musisz iść. Czemu ty skaczesz na łóżku? Ty jesteś powalony, Herobrine. Ja nie mogę. Dobra, dzieci w tych czasach są jakieś dziwne, on dopiero się urodził. A już odwala takie, co? Co mnie pchasz? Idziemy. Oddawaj w ogóle hajs. O, no i tak mnie nie rozumie, więc nie wiem po co. Dobra, patrzcie, ja mu pokażę. On chyba tutaj pójdzie, nie? No, czemu ty skaczesz na stole? Dobra, ty w ogóle jesteś niewychowany, Herobrine. W ogóle, naprawdę. Jezu, jaki ty jesteś mały. Dobra, chodź. No nie, patrzcie. O, idzie, idzie. Pakuj się. Tu się pakuj. Do łódki. No, łódka jest fajna. Patrzcie, on w ogóle ma krótki rękaw, a jest taki mróz. A, na huśtawce. No świetnie po prostu. Na huśtawce się będzie bujał. O nie, Herobrine, Herobrine, czemu? Czekajcie, czekajcie, miecz, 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 miecz. Myk, odejdź, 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 odejdź. Nie no, z dziećmi to gorzej niż naprawdę, no. To jest jakaś masakra. Herobrine, co ty robisz? Dobra, czekajcie. No wyrzuć, wyrzuć, po co ci to wszystko? Ja nie mogę, będę musiał to naprawić, bo Steve się wkurzy. Mam nadzieję, że go to nie obudziło. Chyba nie. To jest jakaś masakra. Dobra, czekajcie, widzowie, ja... O, patrzcie. W ogóle śmieszne jest to, że można łódką tak se latać. Dobra, Herobrine, pakuj się. O, spakował się, dobra. Nie, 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 no szkielet, błagam cię, no błagam, zostaw. Boże, jak ja nienawidzę tych szkieletów. Nie, jeszcze pająk do kolekcji, no błagam, mój nikczemny plan idzie. Ej, no zostawcie mnie. Ła. Ej, nie wierzę, że my tu wchodzimy. Dobra, dobra. Ej, wszedł ten pająk? Nie wszedł, dobra, to luz w sumie. Co tu się dzieje? Czemu tu jest Enderman? Widzowie, to przedszkole jest jakieś niebezpieczne i czemu on za mną chodzi? Daj mi spokój, ja tutaj parkuję. Dobra, nieważne. Dobra, i myk. I da się tutaj ten? Da się tu wjechać? O, nie da się. Ale dobra, wyparkujemy, widzowie. Parkowanie tyłem to moja specjalność, czekajcie. I myk, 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 myk. I cyk, cyk, cyk. Dobra. O! Udało się. Wypadł stąd! O nie! Przepraszam, nie chciałem cię uderzyć. Zrobiłem błąd. Dobra. Zobacz, co tu jest. Patrz, wejdź sobie.
Weź łódkę i... No, kurde, głupi Herobrine. No, wejdź w łódkę, zobacz, wejdź tam. No wejdź tam. Nie, nie do góry! Już jest dzień! O Jezus, co tu robi zombiak? Czemu tu jest tyle mobów? Dobra, chodź, chodź, chodź. No, patrz, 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 co mam, patrz, co mam, patrz, co mam. Na pewno, widzowie, on leci na kasę. Każdy leci na kasę tutaj, patrzcie. A poza tym zielonych na serwerze jest bardzo mało. Dobra, i teraz tak. I myk, dobra. No, Herobrine, czekajcie, idę mu po łóżko, idę mu po łóżko, żeby miał, bo on będzie płakał, a to w sumie nie o to chodzi. On będzie płakał. O nie, jest Steve. O nie, Steve, Steve, Steve.
Kurde. Gdzie on jest?
Siema, Steve!
Kurde, to to. Kurde, Yeti.
Ała!
Czemu je wystraszyłeś? Gdzie jest? Gdzie jest moje dziecko?
Co, kto?
Gdzie jest Hiruś?
No, ale no co, no Hiruś pewnie jest, no, w pokoju swoim, no, a gdzie mógłby być Hiruś?
Jest Hiruś. Nie ma go w pokoju, nie ma go nigdzie, rozumiesz, w ogrodzie, nigdzie.
Oj, faktycznie nie ma go, jak to możliwe, co ty zrobiłeś?
Wszystko porwał. Jest Yeti, ja myślę, że ty coś o tym wiesz.
Dobra, stary, mówię ci, że nie mam pojęcia, co?
Nie, Yeti, wyjaśnij to.
Stary, ale ja nie mam pojęcia, gdzie jest twój syn. Ja tutaj przyszedłem tylko, bo ogarniałem sprawy w przedszkolu, bo za niedługo właśnie twój Hiruś miał tam być i nie wiem, nie.
Przedszkolu, tak? Nie, ja się muszę do tego przedszkola przejść, bo mi się to nie podoba, co ty mówisz. Co to jest? Czemu to jest to rozwalone?
Aha, właśnie, nie mam pojęcia.
Co ty zrobiłeś?
Nie, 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 ja tego nie zrobiłem. Dobra, czekajcie, widzowie, muszę wziąć to łóżko, muszę wziąć to łóżko.
To właśnie, co chcesz powiedzieć. Chcesz coś powiedzieć.
Co tu jest?
Idę do przedszkola, wali mnie to.
Ale nie, ja w sumie tam nie wchodzę. Dobra, nie, no nie idź do przedszkola! Posłuchaj, posłuchaj! Steve!
Hiruś, Hiruś.
Steve! Nie ma tu Hirusia.
Halo, halo.
Nie ma tu, musimy się, stary, pożegnać.
Koniec. Gdzie on kurde jest?
No nie ma, mówię ci, że nie ma. Po prostu, stary, może...
Może napracować się słowo.
Ale czemu ty się martwisz? Może palionka go wzięła, stary, na chwilę i po prostu zapomniała ci powiedzieć, no to wiesz.
Nie, no to jest niemożliwe, palionka, no niemożliwe, że go wzięła, rozumiesz?
No wzięła, na pewno go wzięła.
Nie, coś tutaj jest na rzeczy, nie podoba mi się to.
Nie, mówię ci, że palionka go wzięła, a ty się niepotrzebnie przejmujesz, stary.
Yeti.
Rozumiesz? Co?
To twoje ostatnie 3 sekundy.
Ale o co, jakie 3 sekundy? Nie, ja z tobą, stary, nie, ja nie będę z tobą rozmawiać, ja po prostu spadam, wiesz?
3, 2, 1.
Ja idę, a ty, jak będę go, no o co ci chodzi, jak
Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu.
będę wiedział, gdzie on jest, to ci powiem, no zostaw mnie!
No jeszcze podejdź do Steve'ka
Człowieku, no obiecuję, obiecuję, ałaj, obiecuję, że powiem, obiecuję, no przecież nie wiem, gdzie jest.
i weź kara. Co? No.
Obiecuję, że powiem, jak go znajdę, ja idę go szukać, Steve, i obiecuję, że jak znajdę, to ci powiem, dobra?
I tak ci nie wierzę, nie idę do chłopaków. To jest niemożliwe.
No, to idź, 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 a my, widzowie, idziemy szybko do niego, bo on tam został, a nie mam dla niego łóżka i to jest w tym wszystkim najgorsze.
najgorsze. Dlatego widzowie, ja w ogóle nie wiem, jak Steve nie zauważył, że tu jest jego nick, nie? Dobra, czekajcie. Hiruś, siema, siema, patrz, patrz co mam. O, no poczekaj! Patrz, mam łóżko. Mam łóżko, tutaj masz na zabawę łódkę. Co ci jeszcze będzie potrzebne? Wydaje mi się, że w sumie wszystko. Masz jeszcze jedzenie, jakbyś potrzebował. W sumie nie wiem, co jedzą dzieci. Czekaj, o, myk, myk. No kurde, nie chce mi widzowie tu przejść. Czekaj, cyk, cyk, cyk. Dobra, Hiruś, no co ja ci mogę powiedzieć? Tak szczerze nic ci nie mogę powiedzieć. Masz tutaj łódkę, masz to, no co, nie bij mnie, spokojnie. Dla mnie jesteś po prostu mega podejrzany. Siema, Steve, znalazłem!
O nie, wiedziałem! Wiedziałem, ty drogi durniu!
Znalazłem, ała, znalazłem, znalazłem!
Hiruś, uciekaj! Oh my god, nie to teraz.
<laughs> No wypuszczę cię, znalazłem go, stary.
Nie. A znalazłeś tego tu uwięziłeś, ty drogi durniu. Nie, Hiruś, Hiruś, nic nie jest.
Co ty, powaliło cię, nie uwięziłem, nie zrobiłbym tego.
Wszystko okej? O Boże, dobra, Hiruś idzie do domu.
Ej, nie uwięziłem, znalazłem go.
Nie, ja się muszę teraz rozprawić. Ja to teraz muszę się rozprawić z tym frajerem.
Ej, no nie, no przysięgam ci, przysięgam ci, no przecież zajmij się, przecież on znowu ci ucieknie.
Nie. Gdzie jest? Już nie żyjesz.
Ale posłuchaj, przecież nie ukradłem go.
Ukradłeś Hirusia, nie. Powiem to chłopakom i będziesz skończony, rozumiesz?
Stary, nie zrobiłbym tego, ja go znalazłem, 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 przysięgam.
Będziesz skończony na Palionowie. Nie wydaje mi się, żeby tak było.
No ale stary, no właśnie nie wiem, musimy, stary, zrobić śledztwo, zróbmy śledztwo, kto go tam schował, daj mi w ogóle jedzenie.
Kto nie go tam schował? <laughs> Ty myślisz, że jestem głupi? To masz jedzenie, to ty to powinny zjeść.
No ale o co ci chodzi? <laughs> Ale ja lubię to. Ale no kurde, no Steve, czemu ty od razu oskarżasz mnie, bo znalazłem Hirusia?
Nie pokazuj mi się w domu. Ty nie znalazłeś Hirusia, tylko po pierwsze ukartowałeś to, zabrałeś Hirusia tam i uwięziłeś go. I teraz mi wmawiasz.
No nie zrobiłbym tego, czemu miałbym to zrobić, stary? Ja nie rozumiem tylko, po co miałbym to zrobić.
Bo jesteś frajerem i zazdrościsz mi dziecka.
Co? Jak to ci zazdroszczę?
Chciałeś, chyba nie ty chciałeś mieć dziecko z palionką, ale jak widać ja je mam.
No na pewno i ciekawe co jeszcze, stary. No pewnie, że nie chciałem. Jezu.
Na pewno. Wiem, że tak nie jest.
Stary, nie, mówię ci, że...
Palionka mi mówiła.
Nie, ja Hirusia nie ukradłem, stary. Wiesz co, w ogóle jest już ten... Pora na mnie, więc ja spadam, Steve.
Jest na ciebie pora, ja sobie dzisiaj porozmawiam z chłopakami na twój temat.
O nie, widzowie, jakim cudem, czemu on mnie śledził? Ale w sumie on, wydaje mi się, że on nie był tak bardzo pewny tego, czy to jednak jest moja wina, że ja go zabrałem. Tak mi się wydaje, on tylko ma podejrzenia, ale w 100% pewien na pewno nie jest, no nic, no, raczej się o tym nie dowie, więc widzowie, powiem tyle. To by było na tyle, jeśli chcecie więcej odcinków, zostawicie łapy w górę, a ja, widzowie, po prostu idę, bo to jest jakaś masakra. Ale dla mnie ten Hiruś i tak jest podejrzany, widzowie, więc trzeba coś z tym zrobić. No nic, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!